Cześć, z tego nagrania dowiesz się, jak wymawiać TH w języku angielskim i dlaczego większość osób robi to źle. Dlaczego to jest takie trudne? Odpowiedź jest prosta. Jest to trudne dlatego, że w języku polskim nie mamy takich fonemów, a mówiąc bardziej po ludzku, takich dźwięków. I specjalnie tutaj używam liczby mnogiej, dlatego że nie ma jednej wymowy i zależy to od konkretnego słowa. Mamy cztery sposoby wymawiania TH w języku angielskim. Pierwszy z nich to spółgłoska szczelinowa międzyzębowa dźwięczna. Tak się to nazywa profesjonalnie. Tobie oczywiście ta nazwa nie jest potrzebna, ale przyda nam się jedno słowo z tej długiej nazwy, czyli dźwięczna. Pierwszy sposób wymawiania TH to jest właśnie ten dźwięk, ten symbol fonetyczny, który widzisz obok mnie. I jest to spółgłoska dźwięczna. To jest dla nas ważna informacja, bo jeżeli spółgłoska jest dźwięczna, to oznacza, że nasze struny głosowe drgają. I można to łatwo sprawdzić, dotykając naszej krtani i jeżeli wymawiamy jakąś spółgłoskę i czujemy drganie, to oznacza, że jest to spółgłoska dźwięczna. Na przykład kiedy wymawiam s, p, c, moje struny głosowe nie drgają, bo są to spółgłoski bezdźwięczne. A kiedy wymawiam z, b, d, czuję drganie, bo są to spółgłoski dźwięczne. Więc tutaj mamy do czynienia właśnie z taką spółgłoską dźwięczną. I oprócz tego ważne jest również ułożenie naszego języka, bo musimy tutaj dotknąć naszym językiem górnych jedynek, wymawiając ten dźwięk. Mam nadzieję, że masz górne jedynki. Jeżeli nie, to prawdopodobnie nie uda Ci się wymówić tego dźwięku prawidłowo. Więc wygląda to mniej więcej tak, że układamy wszystko tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć d, z tą różnicą, że nasz język dotyka górnych jedynek, czyli w, w. I przykładami słów są this, that, father, other. Więc to jest pierwszy sposób. Drugi to spółgłoska szczelinowa międzyzębowa bezdźwięczna. Jedyna różnica polega na tym, że ta spółgłoska jest bezdźwięczna, więc układamy nasz aparat mowy w dokładnie ten sam sposób jak przed chwilą, z tą różnicą, że wyłączamy nasze struny głosowe. I mogą to być na przykład słowa think, thought, throw, thin. I są to też wszystkie liczebniki porządkowe, czyli te, do których dopisujemy TH. Tam zawsze jest właśnie ten dźwięk. I te dwa przypadki, o których właśnie powiedziałem, są najczęstsze, ale są jeszcze dwa, które są raczej wyjątkami, ale warto o tym wspomnieć. Czasami zapisujemy w jakimś słowie TH, natomiast czytamy to tak, jakby tam było samo T. I tutaj dobrym przykładem jest Tajlandia, czyli Thailand. Mamy tam TH na początku, natomiast nie czytamy tego tak, jak mówiłem wcześniej, tylko czytamy to tak, jakby tam było po prostu T. I ostatnim przypadkiem jest sytuacja, w której te literki T i H znalazły się obok siebie w pewnym sensie przypadkowo. Na przykład wynika to z połączenia dwóch słów. Tutaj dobrym przykładem jest lighthouse. Zapisujemy to jako jedno słowo, które powstało z połączenia light, gdzie na końcu mamy T, i house, gdzie na początku mamy H. Więc tutaj to połączenie jest zupełnie przypadkowe i czytamy to po prostu osobno. Osobno T i osobno H. Bardzo często popełniamy tutaj błąd w wymowie, kiedy mamy w zapisie TH i jeżeli to TH należy przeczytać tak, jak mówiłem na początku, albo jako the, albo jako th. Wtedy zastępujemy to S albo F, czyli najbliższym dźwiękiem, który istnieje w naszym języku ojczystym. I niektórzy mówią I think z F, albo I sing z S. Oczywiście to ma inne znaczenie. Obcokrajowcy domyślą się, o co nam chodzi, natomiast słowa think i sing mają inne znaczenie. Co znaczy think możesz zobaczyć tutaj, a sink oznacza po prostu tonąć. I sink, ja tonę, więc raczej staraj się tak nie mówić. Jeżeli to, co powiedziałem, było dla Ciebie przydatne, zostaw łapkę w górę, zostaw również subskrypcję na tym kanale, bo dzięki temu nie przegapisz kolejnych wartościowych porad dotyczących nauki języków obcych i zachęcam Cię również do zapisania się na mój darmowy kurs dla poliglotów ABC Poligloty. Link do niego znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.